Mam na imię Roman. Od 4 lat nałogowo czytam komiksy. Przez to wyrzucili mnie z roboty, odeszła ode mnie moja kobieta, a kumple odwrócili się ode mnie. A to wszystko przez audycję prosto z kadru. Najgorszemu wrogowi tego nie życzę.
Relacje z imprez, ciekawi goście oraz recenzje komiksów z całego świata. Wszystko o sztuce komiksu i jeszcze więcej tylko w audycji Prosto z Kadru. W każdy czwartek o 17:30. Cześć wszystkim, witam się z wami Filip Bąk oraz Wojtek Lisiecki. Rozpoczynamy audycję Prosto z Kadru, czyli audycję o sztuce komiksu. Trwają już wakacje, mamy dużo wolnego czasu, przynajmniej w weekendy, tak powinno przynajmniej teoretycznie być. Dlatego zapraszam, zachęcam was do czytania komiksów w tym wolnym czasie. Dzisiaj chciałbym zaprezentować wam parę tytułów, które łączy klimat fantasy. Ale o tym już za chwilkę. Na początku jeszcze parę takich informacji, ponieważ Prosto z Kadru możecie znaleźć na Facebooku, możecie również znaleźć na YouTubie. I zapraszam do tego, żeby obejrzeć na YouTubie te filmiki i dać mi znać, czy podobają wam się tego typu prezentacje komiksów, bo tam już oprócz tego, co mówię normalnie w radiu, jest jeszcze pokaz slajdów, czyli okładka na przykład komiksu, o którym mówię, albo jakieś przykładowe plansze, jakieś ciekawostki. Także dajcie znać, czy taka forma przekazu wam odpowiada. Myślę, że tyle informacji na początku i pójdzie pierwszy kawałek. Tradycyjnie z wytwórni Export Label. Będzie to wykonawca Blossom, płyta Blue Balloons, kawałek Eternal Dream i oczywiście przypominam wam, że to jest muzyka darmowa. Jeśli wejdziecie na stronę internetową exportlabel.blogspot.com, to wszystkie te płyty możecie tam ściągnąć za free, za darmo. Także polecam, a na razie posłuchajcie sobie Blossom.
Thorgal to jeden z najbardziej rozpoznawalnych komiksów, przynajmniej w Polsce, no i również na świecie. Jest to potężna marka. I dzisiaj o Thorgalu trochę chciałbym wam powiedzieć, a raczej o spin-offie Kriss de Valnor. Czym jest spin-off na początku? Z angielskiego jest to produkt uboczny i Wikipedia definiuje to w terminologii związanej z produkcją filmową, telewizyjną i grami komputerowymi. Jest to określenie nowego produktu powstałego na bazie dużej popularności bohaterów lub wątków produkcji oryginalnych. Spin-off występuje też w książkach i komiksach, głównie amerykańskich, rzadziej japońskich. Najczęściej prezentuje wtedy przygody drugoplanowych bohaterów serii pierwotnej, rozwijając wątki poboczne. No i dzisiaj chciałbym wam powiedzieć o Thorgal Kriss de Valnor. Wyszły już dwa tomy za pomocą wydawnictwa Egmont, które się zwą Nie zapominam o niczym oraz Wyrok Walkirii. Autorami odpowiedzialnymi za ten komiks są Yves Sente oraz Giulio De Vita. Yves Sente to belgijski scenarzysta komiksowy. Urodził się w 1964 roku w Brukseli i znamy go na rynku polskim chociażby ze współpracy z Grzegorzem Rosińskim nad serią Zemsta hrabiego Skarbka. On teraz przejął serię Thorgal, a raczej spin-offy i opowiada historię Jolana oraz Kriss de Valnor. Natomiast Giulio De Vita jest to włoski autor komiksów i urodził się w 1971 roku, a swą karierę rozpoczął pod koniec lat 80. jako autor komiksu Lazarus Let. I co się kryje pod dwoma tomami o Kriss de Valnor? Otóż Sente świetnie wpisał tą historię w normalny tok wydarzeń Thorgala. Przypominam, że Kriss została ugodzona strzałą w klatkę piersiową i przeniosła się do świata Walkirii, gdzie przed trybunałem ma zapaść wyrok nad nią. I ona opowiada o swoim życiu, zanim poznała Thorgala, ponieważ musi jakby udowodnić, czy zasługuje na cokolwiek tak naprawdę. I tutaj fajny pomysł na to, żeby wskrzesić Kriss, ponieważ pod koniec drugiego tomu, okej, mały spoiler, poszedł, ona wraca do świata żywych, ale dzięki tym dwóm pozycjom dowiadujemy się o jej dzieciństwie, że tak naprawdę nie była rozpieszczana, o jej matce, o jej ojczymie, o tym, jak sobie później dalej sama radziła, jak poznała pana, który zwie się Sigwald Akrobata albo Sigwald Poparzeniec i jakie były jej dalsze losy. Moim zdaniem świetnie opowiedziana historia. Bardzo dobrze się czyta i myślę, że każdy fan Thorgala sięgnie po tą pozycję i będzie po prostu zadowolony. Rewelacja. Bardzo pasuje w ogóle to wszystko do klimatu również pod względem szaty graficznej, ponieważ De Vita tutaj stylizuje swoją kreskę na to, żeby jednak w jakiś tam sposób oddać klimat rysunków Grzegorza Rosińskiego. Kriss de Valnor, nie wiem, czy ją lubicie, czy jej nie lubicie, ponieważ ona w różny sposób miała wpływ na Thorgala przez wiele, wiele albumów. Jednak jest na pewno osoba, która jest warta uwagi i stąd dwa komiksy. Także ja osobiście wam bardzo polecam Wyrok Walkirii oraz Nie zapominam o niczym. Oczywiście wydawnictwa Egmont. Jeszcze taka informacja, że w sumie chyba to jest w chwili obecnej jedyny komiks, który w Polsce osiąga normalne nakłady. Normalne, czyli takie porównywalne z nakładami, jakie są na zachodzie. Także tutaj również taki apel do tych czytelników Thorgala, żebyście się nie zatrzymywali tylko na tej serii, żebyście wyszli również i sięgnęli po inne komiksy. Mam nadzieję, że was zainteresuje jeszcze kolejnymi pozycjami dzisiejszej audycji. Jeśli chodzi o kolejny kawałek, to przygotowałem coś moim zdaniem fajnego. Jak wspomniałem, dzisiaj są komiksy, które łączy tematyka fantasy, także pokusiłem się o to, żeby puścić wam kawałek, ścieżka dźwiękowa z gry komputerowej, moim zdaniem najlepszej, najbardziej grywalnej gry w historii, czyli Heroes of Might and Magic 3. Ach, sentymentalny kawałek przypomina mi o dniach, tygodniach, miesiącach spędzonych przed komputerem. Ale jeśli już jesteśmy przy grach komputerowych w klimatach fantasy, to jakiś czas temu wyszła na rynek taka gra, która zamienia ludzi w no-life'y. Chodzi tutaj o pozycję World of Warcraft. Myślę, że wszyscy ją kojarzycie. Nawet był poświęcony odcinek miasteczka South Park tej grze. Nawiasem mówiąc, rewelacyjny odcinek, jeśli nie oglądaliście, to znajdźcie koniecznie i sobie zobaczcie. I wyszedł komiks. W Ameryce oczywiście już trochę tych komiksów wyszło. U nas wydawnictwo Egmont niedawno wydało pierwszy tomik, właśnie pod tytułem World of Warcraft. Tam nie ma żadnego jakiegoś podtytułu. I jak się domyślacie, jest to wszystko utrzymane w klimatach gry. Gry właśnie World of Warcraft oraz gier strategicznych po prostu Warcraft, zwłaszcza Warcrafta trójki. Okej, autorami są, no to będzie wymienianka, ponieważ trochę ich jest. Scenariusz to Walter Simonson, rysunki Ludo Lulabi, tusz Sandra Hope, Richard Friend, Philip Moy, kolory Randy Mayor i Kerry Strahan. Akurat kolory tutaj również chciałem wymienić, ponieważ grają bardzo dużą rolę. I ogółem, o czym jest komiks? No tutaj jest dużo wątków. W zasadzie obserwujemy przygody trzech bohaterów. Logosza, przynajmniej taką ksywkę zdobył podczas walk na ringu. Jest jeszcze elf Brol oraz elfka Valera, czyli Valera. Jak już wspomniałem, oni mają wiele przygód. W albumie z Egmontu w języku polskim mamy 7 amerykańskich zeszytów i to jest tak, że jedna przygoda, jeden zeszyt. W każdym zeszycie jest jakaś jatka większa, krwawa. Zaczyna się od tego, że oni są niewolnikami i walczą na arenie z innymi niewolnikami, po czym uciekają, przylatują do swoich rodzimych krain i tam mają różne swoje takie drobne problemy, drobne questy. No i w ten sposób to wychodzi. No, fajny rozrywkowy komiks. Za wiele nie oczekiwałem po tej pozycji, za wiele też nie dostałem. No coś jak te fantasy komiks, które wydaje również Egmont. Taka typowa, fajna jatka. Coś Coś powiedzmy odpowiednik takich Gwiezdnych Wojen, można powiedzieć. Także fani, no bo to jest tak, są takie chwile, kiedy nie można grać w World of Warcraft, na przykład jak się jedzie do szkoły, do pracy komunikacją miejską, aczkolwiek jeśli ktoś chce, to może, już są takie sprzęty, więc DC wraz z Blizzardem wydali komiks, żeby ludzi też przyciągnąć w tym tak zwanym czasie wolnym. No i myślę, że są bardzo zadowoleni, ponieważ komiks historia bardzo dobrze współgra z mitologią, ze światem wykreowanym w grach. I tutaj scenarzysta konsultuje cały czas z wydawnictwem, żeby wszystko miało ręce i nogi i żeby rzeczy się nie powtarzały, żeby rzeczy się uzupełniały. Ja przyznam się szczerze, nigdy nie grałem w WoWa. 3 czy 4 razy widziałem, jak ktoś grał, więc nie mam pojęcia tak naprawdę, czy te wątki rzeczywiście są poruszane w grze, czy one są rozwijane. Z wywiadu, który jest na początku tego albumu, można wywnioskować, że oni tutaj wzięli postać, o której podobno zapomniano już w gierce i to jest taka gratka dla wszystkich fanów, że o, można tutaj dowiedzieć się, co się stało z tą postacią dalej. Jeśli chodzi o przedstawienie walk, kompozycję, bardzo fajnie wszystko jest przedstawione, narysowane, aczkolwiek walka z Zielonym Smokiem to jest porażka. Zielony Smok, który jest wielki, no większy niż człowiek, jeszcze walka miała miejsce w jaskini. Wszyscy robią wszystko, co chcą, a on tak naprawdę stoi w miejscu. W ogóle nie widać żadnego dynamizmu. Ten Zielony Smok dał ciała, tak na dobrą sprawę. Ale był fajny w porządku, bo on był i materialny, i niematerialny, także ciężko było go tak naprawdę zranić. Jak mamy strony między zeszytami amerykańskimi, to tutaj jest dwie strony oddechu, kiedy to pokazują właśnie warianty okładek albo szkice rysownika, także bardzo fajne dodatki i jest temat po prostu wyczerpany. Jeśli chodzi o jakość tego komiksu, to mi brakuje trochę oddechu, jeśli chodzi o te wszystkie sceny walk, sceny akcji, że tak naprawdę te wszystkie przygody można byłoby troszeczkę rozciągnąć i nie straciłoby to na jakości, wręcz by zyskało. Aczkolwiek, no, to jest taki rynek komiksowy, rynek amerykański, zwłaszcza jeśli wchodzi tutaj komercyjna gra komputerowa, że no jednak to miejsce, ta przestrzeń jest bardzo ważna i trzeba jak najwięcej przekazać, żeby ten komiks teoretycznie był jak najbardziej atrakcyjny, jak najlepszy i w ogóle, żeby wszystkim się podobał. No jest fajny, przyznam, aczkolwiek mógłby być troszeczkę lepszy, ale i tak również wam polecam w wolnych chwilach World of Warcraft wydawnictwa Egmont. <laughs> Fajny kawałek Wojtek wybrał, nie wiem czy widzieliście na YouTubie, jest Misread Lyrics tego kawałka, także jeśli nie widzieliście, również polecam, żeby sobie znaleźć. Okej, na zakończenie tym razem komiks japoński, na początku był przecież komiks europejski, potem amerykański, teraz przenosimy się do Japonii. Manga wydawnictwa JPF, Fullmetal Alchemist. Otóż doczekaliśmy się 27 tomów i to już jest zamknięta seria. Historia, przygoda się skończyła.
Podkreślam to dlatego, ponieważ wiem, że są wśród was tacy czytelnicy, tacy odbiorcy, którzy nie chcą podejmować się czytania jakiegoś tasiemca, nie wiedząc, czy on w ogóle się skończy, nie wiedząc, czy doczekamy końca, czy przede wszystkim wydawnictwo w międzyczasie nie padnie tak naprawdę i czy ta seria będzie wydana w całości. Także informuję, że tak, doczekaliśmy, w końcu wiemy, co się stało, jak to się stało i w ogóle. Dobra, na początku może o autorce Hiromu Arakawa. Podkreślam, że to jest autorka i bardzo fajnie, coraz częściej, coraz więcej, ale i tak mało jest kobiet, po prostu komiksiarzy, komiksiarek, komiksiara, jak to brzmi? Artystek związanych ze sztuką komiksu, może w ten sposób. Hiromu Arakawa urodziła się w 1973 roku na Hokkaido w Japonii. Wychowała się na mlecznej farmie wraz ze swymi 5 siostrami. Jak to się ma do komiksu? Otóż jeśli czytacie, jeśli mieliście w ręce tą pozycję, to wiecie dokładnie, że na końcu każdego komiksu zawsze narysuję siebie w postaci takiej właśnie krówki. W dodatku mamy zawsze jakieś paski, jakieś dodatki, takie zabawne komentarze do jakże poważnej historii, która miała miejsce parę stron wcześniej. Ona dostała również parę nagród. W 1999 roku 21st Century Shonen Gangan Award za Stray Dog i w 2004 Shogakukan Manga Award w kategorii Shonen za Fullmetal Alchemist. I o tym Fullmetal Alchemist zaraz coś powiem. Bardzo fajny komiks, jedna z lepszych mang, przynajmniej według mnie, moje osobiste, subtelne zdanie. Myślę, że wszyscy, którzy czytali, którzy doczekali do zakończenia, zapamiętają te niskie czoła charakterystyczne dla tej autorki. No i takie podsumowanie. Tutaj akurat mam pewien dylemat. Czy spoilerować, czy powiedzieć, co się tak naprawdę stało? No bo w końcu część z was jeszcze prawdopodobnie nie przeczytała tej pozycji. W sumie nie, bo w 27 tomie autorka sama pisze, sama nawołuje do tego, żeby nie spoilerować, nie powiedzieć, kto ginie, a kto nie ginie. Aczkolwiek to nie będzie spoiler, że powiem, że na początku 26 tomu giną wszyscy. Po prostu. Znaczy to nie jest o tyle spoiler, bo to jest też taka ciekawostka. Pewnie teraz wielu z was takie okej, jest wkurzonych, że puściłem spoilera, z drugiej strony jeśli wszyscy zginęli, to o co chodzi? To skąd tom 27? Także taka niepewność. Ogółem powiem tak, owszem, manga się dobrze kończy, 27 tom to jest dużo oddechu, żeby zakończyć te wszystkie wątki polityczne, całą tą historię poszczególnych bohaterów. Alfons, tak, śmieszne imię, odzyskuje swoje ciało.
Powiem tyle, że w banalny sposób. No niestety to jest banał i na dobrą sprawę mogli to już zrobić na samym początku, ale jeśli by odkryli, jak odzyskać ciało Alfonsa, to tak naprawdę nie ruszyliby w świat, nie dostaliby się do wojska, nie spotkaliby homunculusów, nie poznaliby historii Ishwaru, nie spotkaliby ojca, ojciec w cudzysłowie, ojciec tych homunculusów, no i nie pomogliby innym bohaterom, żeby przeszkodzić temu ojcu w zagładzie całego miasta i w zasadzie całego świata. No i jak się domyślacie, jest to, jak już w zasadzie powiedziałem, bo to jest kategoria shonen, czyli tutaj mamy dużo, dużo walk. Fullmetal Alchemist. Alchemistami są tutaj tacy jakby magowie, którzy zamieniają coś w coś, ale to jest oczywiście taka zasada równowagi materiału. I robią sobie taki krąg transmutacyjny i na przykład naprawiają radyjko albo jakieś inne pożyteczne rzeczy. Również mogą to wykorzystywać w walce. To jest też właśnie bardzo fajny pomysł, że mają te swoje pewne ograniczenia, że ta alchemia to nie jest czakra, energia ki, że oni strzelają do siebie fireballami, ciskają laserami z oczu i tak dalej. Nie, tutaj mają pewne swoje ograniczenia, także te walki są nietypowe. Homunculusy, o których mówiłem, to też są stwory, które tak na dobrą sprawę są śmiertelne, ale trzeba się bardzo, bardzo postarać, żeby je zabić. No i finalna bitwa to jest tym ojcem. Ojciec wchłonął, uwaga, samego Boga. No oczywiście definicja Boga tutaj jest troszeczkę inna niż mają ludzie, mają różne religie, aczkolwiek no, tutaj trzeba przyznać, że jest mega boss dosyć potężny, jest całkiem niezły problem. Także ostatnie tomy to była jedna wielka jatka, bardzo fajna wielka jedna jatka. Dobrze powiedziałem? Dobrze powiedziałem. Także zapraszam was. Fullmetal Alchemist się skończył. Mam nadzieję, że wydawnictwo JPF znajdzie godnego następcę tej właśnie serii. Okej, jeszcze podsumowanie. Dzisiaj była mowa o Kriss de Valnor wydawnictwa Egmont, World of Warcraft również z wydawnictwa Egmont oraz Fullmetal Alchemist z wydawnictwa JPF. Żegna się z wami Filip Bąk, Wojciech Lisiecki. Zapraszam, żeby znaleźć prosto z kadru na Facebooku, na YouTubie i włączyć Radio Afera za tydzień w czwartek o 17:30. Do usłyszenia. Hej, hej.
Bada boom. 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 Bada boom.